Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Sumacz. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Dziennik Aktualizacji, a to dlatego, iż w nocy miała miejsce po prostu aktualizacja, update'ik. Wprowadzono kilka ciekawych zmian, jakieś kary za samobójstwo i za rozłączenie się gracza, jakieś modyfikacje y, komend, ale dwie najciekawsze zmiany są na mapie Cobblestone i na Nuke'u. Zaraz zobaczymy jakie. Na mapie Cobblestone na bombsite B dodano y, dodatkowe schody przy longu, tam za Olofem. Pozwala to na lepszą kontrolę longa i wydaje mi się, że tutaj teraz będzie bardziej wyrównana y, ta strona C T i Terro. A to dlatego, że dla terrorystów y, więcej miejsc do sprawdzenia, dla antyterrorystów szybsze wejście na longa, więcej y, y, miejsc do schronienia, lepsza kontrola, lepsza kontrola longa na przykład z A W P. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tej zmianie. Tutaj Gaben narozrabiał. A teraz przejdźmy do Nuke'a. Na Nuke'u dodano drabinę na bombsite B na dole, która, która pozwala wdrapać się tam do góry, ewentualnie splantowanie paki. Oczywiście ta paka jest wielkim kłopotem do antyterrorystów na samej górze, bo to trzeba się tam pofatygować, włazić do góry. Milion miejsc do sprawdzenia dodatkowo przez C T przy, przy, przy zaplantowanej pace. Są problemy. Ale tutaj nie jestem do końca, wydaje mi się, że przewagę Terro, bardzo dużą przewagę Terro ma. Tak jak poprzednio, dajcie znać, zobaczymy. Już niedługo Major się zbliża. Nuke w oficjalnej puli. Map poolu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i oczywiście kto nie subuje, zachęcam do subskrypcji, by być na bieżąco. Do zobaczenia.